Dziś pokażę Ci trzy różne sposoby na jajecznicę. Te trzy metody wybieram w zależności od tego, jak się wyśpię i ile mam czasu. To są jajka w rozmiarze X X L. Jako akcjonariusz C E S mam je ze zniżką z Temelina. To po lewej to klasyczne jajko L. Masz dwa jajka i cztery żółtka. Sól i pieprz, a następnie porządnie roztrzepać. Bądź sprytny jak chleb i zamiast drewnianej łyżki użyj silikonowej łopatki. Dzięki temu będziesz potem dużo mniej przeklinać. Kuchenkę ustaw na połowę mocy i powoli wytop boczek, a na nim drobno posiekaną cebulkę i pozwól jej się zeszklić. Gdy tylko wlejesz jajka, cały czas mieszaj. Nie zapomnij o brzegach. Cały ten pokaz z jajkami trwa piętnaście do dwudziestu sekund, a konsystencję dopasowujesz do własnego gustu. Lepiej rób to wolniej i spokojnie, żeby nie wyszły ci jajka jak u Leosza Sucharzika. Drugą wersję jajek osobiście nazywam Wielka Kluska. Kuchenkę znowu ustaw na połowę mocy, rozgrzej masło i wbij na patelnię trzy jajka, tak jakbyś chciał zrobić sadzone. Sól i pieprz zostaw na około minutę, żeby się ścięły. Wokół żółtka delikatnie porusz i znowu zostaw do ścięcia. Potem wyłączasz patelnię, rozbijasz te żółtka i na tym resztkowym cieple wszystko ładnie się zetnie. Przekładasz to na talerz, dodajesz natkę pietruszki lub szczypiorek i jajka w stylu Wielka Kluska są gotowe. Ostatnią wersją są kremowe jajka po francusku. Trzy jajka i porządny kieliszek śmietany. Porządnie to ubij, żeby nie było widać różnicy między żółtkiem a białkiem. Jeśli masz kuchenkę z dziewięcioma poziomami, ustaw na czwórkę i rozgrzej masło. Wlej tam jajka i cały czas mieszaj, mieszaj, mieszaj. To zajmie nawet dwanaście do piętnastu minut, ale będą to najlepsze jajka, jakie kiedykolwiek miałeś w ustach. Po czterech do pięciu minutach zacznie lekko gęstnieć. Poczekaj jeszcze minutę lub dwie, aż silikonowa szpatułka zacznie zostawiać takie ślady na patelni podczas mieszania. W tym momencie dodaj około łyżki zimnego masła i stopniowo je wmieszaj. Masło połączy się z jajkami i całość będzie pięknie kremowa. Następnie wyłącz kuchenkę i przez minutę jeszcze mieszaj na resztkowym cieple. Konsystencję możesz dostosować do własnych upodobań, zrobić ją mniej lub bardziej zwartą. Na koniec dopraw solą maldońską, a ja osobiście uwielbiam je z parmezanem. Daj znać w komentarzach, czy masz jakiegoś faworyta z tej trójki. To cześć.